Stymulatory tkankowe to wyroby medyczne, po które w ostatnich czasach sięgamy w gabinetach najczęściej. Wynika to z potrzeby pacjenta o naturalnym wyglądzie bez efektu wypełnienia. Podawane dzięki precyzyjnym iniekcjom w problematyczne warstwy skóry twarzy pobudzają fibroblasty do produkcji kolagenu i elastyny, których poziom spada już po 25 roku życia. Są to zabiegi, które możemy wykonywać w każdym wieku. Przed każdym zabiegiem przeprowadzana jest konsultacja, podczas której dobieramy odpowiedni stymulator dla pacjenta. Warto zaznaczyć, że po użyciu stymulatorów nie zmieniają się rysy twarzy, a skóra staje się bardziej jędrna, gęsta, drobne zmarszczki stają się mniej widoczne i ujednolica się koloryt skóry.